Rzeczy, których mogłeś nie wiedzieć o aksolotlach w Minecraft. Aksolotl jest pasywnym mobem posiadającym siedem serduszek. Pojawiają się naturalne od kratki sześćdziesiątej trzeciej w dół, a w wersji jeden osiemnaście tylko nad blokami gliny w lushcaves. Posiada pięć wariantów kolorystycznych: błękitny, złoty, różowy, brązowy i niebieski. Na pierwsze cztery warianty ma szansę dwadzieścia cztery przecinek dziewięćdziesiąt osiem procent, a na niebieskiego aksolotla tylko zero przecinek zero osiemdziesiąt trzy procent i tylko podczas rozmnażania. Gdy gracz zabije moba, z którym aksolotl walczył, aksolotl daje graczowi regenerację i usuwa wyczerpanie. Gdy aksolotl otrzyma duże obrażenie, może udawać martwego. Wtedy upada on na ziemię na dwieście tików, czyli dziesięć sekund, i otrzymuje regenerację jeden.
Można rozmnażać tropikalną rybą w wiadrze. To by było na tyle, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, no i narka.